Paweł Chmielewski, PCh24TV. Szczęść Boże. Witam szanowni Państwo w programie Jaka jest prawda, a dzisiaj moim gościem Andrzej Sadowski, prezydent Centrum im. Adama Smitha. Kłaniam się, szczęść Boże.
Dzień dobry, szczęść Boże.
Porozmawiamy dzisiaj o próbach rozwiązania problemu mieszkaniowego w Polsce. Że taki problem jest, wszyscy o tym oczywiście wiedzą i nie chodzi tutaj tylko o bardzo trudno dzisiaj dostępne kredyty, ale także o to, że mało mieszkań w Polsce się buduje, przynajmniej jak na potrzeby, zintensyfikowane też przez migrację z Ukrainy i rząd próbuje wyjść temu wszystkiemu naprzeciw w postaci podatków, nowych podatków dla tych, którzy chcieliby kupować tych mieszkań więcej. Czy takie rozwiązania są sensowne, do czego mogą doprowadzić? O tym właśnie dzisiaj będziemy rozmawiać. Zanim przejdziemy do naszego tematu, zachęcam do wspierania kanału PCh24. Jak Państwo wiedzą, nie mamy wsparcia ani od rządu, ani od żadnych podmiotów poza polskimi widzami, poza katolikami polskimi, którzy nas próbują jakoś wspierać. Mogą to Państwo teraz robić, wspierając produkcję filmu Umrzesz i co dalej z udziałem księdza profesora Edwarda Stańka. Wszystkie informacje na banerze i pod tym nagraniem. Jak pan zareagował, czy jak pan ocenia w ogóle tę propozycję premiera Mateusza Morawieckiego i pana ministra Waldemara Budy o tym, żeby w jakiejś formie opodatkować tych, którzy, jak to powiedział premier Morawiecki, są bardziej zamożni i mają więcej niż 5 mieszkań, bo o takiej liczbie się mówi, jak i te wielkie firmy, które kupują mieszkań 100, 200, 500. Czy rzeczywiście jest tutaj jakiś problem właśnie z takimi podmiotami prywatnymi czy firmowymi, które kupują zbyt wiele mieszkań?
Jest to przyznanie się do fiaska własnej polityki mieszkaniowej. Zresztą nie tylko ten rząd pod tym względem, jeżeli chodzi o politykę mieszkaniową, poniósł klęskę, ale też wszystkie poprzednie. W ciągu 3 dekad żaden z rządów nie zaproponował sensownej i realizowalnej w naszych ograniczonych warunkach finansowych strategii związanej z mieszkalnictwem. Stąd nic dziwnego, że sięgnięto po stałe elementy gry, jakim jest oczywiście wskazanie winnych, a tymi winnymi są spekulanci i ci, którzy posiadają więcej. Tylko statystycznie jest to oczywiście całkowicie fałszywy pogląd, bo tak jak można zapoznać się z oficjalnymi danymi, to w zeszłym roku fundusze inwestycyjne z tego, co na polskim rynku powstało, kupiło nie więcej chyba niż 1% mieszkań, czyli to jest jednak wartość bardzo ograniczona, jeżeli chodzi o wpływ na realne zwiększenie cen.
Tylko też taka generalna uwaga, o czym się zapomina, że mówiąc i powtarzając takie fałszywe tezy, że budownictwo jest kołem zamachowym gospodarki. Otóż nic bardziej błędnego. Polacy zaczęli kupować więcej mieszkań, dlatego że się po prostu zaczęli bardziej bogacić. Mieszkanie to jest konsumpcja bardzo, ale to już bardzo luksusowa. Stąd dopiero po zaspokojeniu swoich innych, bardziej elementarnych potrzeb, te nadwyżki, które przez pokolenia były wypracowane, szły na rynek zakupu mieszkań, czy to nowych, czy używanych, i to oznaczało i było taką miarą wzrostu zamożności. A skoro polskie społeczeństwo, co trzeba zauważyć, od kilku lat jednak nie ma zaskakująco większych przychodów, tylko wręcz przeciwnie, te przychody i możliwości maleją, to tym samym widzimy po spadku produkcji mieszkań, sprzedaży ich. Także budownictwo jest elementem realnego poziomu dobrobytu, jaki występuje w danym państwie. Im wyższy poziom dobrobytu, tym oczywiście ten rynek mieszkań jest bardziej rozwinięty i bardziej zróżnicowany, jeżeli chodzi o rodzaje dostępnych mieszkań i miejsca, w którym można je nabyć. Stąd dzisiejsza sytuacja z rynkiem mieszkań jest miarą zubożenia polskiego społeczeństwa.
Powiedział pan, że fundusze są odpowiedzialne jedynie za nabywanie około 1% mieszkań. Pewnie nie jest szczególnie inaczej z tymi, którzy mają mieszkań kilkanaście. Oczywiście no pewnie skala jest większa, ale i tak nie decydująca. Ale abstrahując od tego, jakie to są wartości, czy sama w ogóle idea, żeby obkładać kupowanie kolejnych mieszkań wyższym podatkiem, czy to jest rzecz sensowna? Bo możemy się domyślić, że jeżeli ktoś będzie musiał wydać więcej na mieszkanie, to potem po prostu podniesie czynsz, tym więcej, jeżeli to będzie problem dotyczący jakiejś znaczącej grupy.
Znaczy o tym propozycji rządu nawet szkoda dłużej rozmawiać, bo ona jest właśnie takim elementem rozpaczliwej próby znalezienia winnych i jednocześnie przynajmniej chwilowego pokazania nowego źródła przychodu, zapominając, że faktycznie ta grupa, która inwestowała w mieszkania, była grupą, która właśnie myślała pod kątem inwestycji też zabezpieczających majątek własnej rodziny, bo mieszkania, proszę zauważyć, były takim, poza oczywiście kupowaniem papierów dłużnych polskiego rządu czy inwestowaniem w złoto, jednym z trzech najpopularniejszych rozwiązań, inwestycji nadwyżek finansowych i te inwestycje w czwarte, piąte, szóste czy siódme mieszkanie to były właśnie inwestycje związane z nie jedną osobą, a czasami całe rodziny zajmowały się właśnie inwestycjami, które by ten majątek rodzinny mogły i utrzymać w czasie co do wartości, i go pomnożyć i spowodować, że rodziny miały własne źródło przychodów. Także dzisiejsza próba kampanii Łapaj spekulanta, którego dodatkowo opodatkujemy, no jest naprawdę już takim elementem bardziej rozpaczliwego działania niż mający realny wpływ na rynek i korektę zachowań, bo jeżeli rząd uczciwie chciałby doprowadzić do spadku na przykład cen mieszkań w Polsce, to ciągle i w tej audycji u pana też przypominałem, że już pod koniec lat 90. ówczesny rząd sporządził raport, z którego wynikało, że 30% ceny w jednym metrze kwadratowym mieszkania w Polsce to są koszty regulacji, a mówiąc wprost, koszty łapówek, jakie trzeba zapłacić za uzyskanie tych wszystkich pozwoleń, dopuszczeń, odbiorów mieszkań. Stąd łatwo jest w Polsce doprowadzić do takiego skokowej obniżki ceny, o ile się właśnie wyeliminuje te wszystkie celowo po tamtym czasie jeszcze wprowadzane różnego rodzaju bariery w budownictwie, które nie zostały zniesione tym projektem, że dzisiaj już można dom pobudować na tak zwane zgłoszenie. Stąd rząd ma możliwości obniżenia ceny metra kwadratowego mieszkania w Polsce, właśnie eliminując to, co jest źródłem patologii, o czym wiadomo nie od dziś.
Ale jest też pewien program pozytywny, bo chociaż dotychczasowe programy mieszkaniowe rządu Prawa i Sprawiedliwości żadnych skutków dobrych chyba na większą skalę nie przyniosły, to teraz rząd proponuje program Pierwsze Mieszkanie, czyli dopłatę do różnicy między stopą kredytu a oprocentowaniem kredytu zgodnie ze stopą 2%. Ta dopłata ma być ze strony rządu przez 10 lat dla osób do 45 roku życia, które jeszcze żadnego mieszkania nigdy nie miały, ani innej nieruchomości. Może to jest coś, co realnie pomoże Polakom te kredyty spłacać.
Zawsze powtarza się, żeby uczyć się na błędach.
Podobne rozwiązanie lata temu wprowadzono i spowodowało to sytuację, w której o ile w ówczesnych cenach za 150 tysięcy można było kupić dwupokojowe mieszkanie, to taka interwencja związana z dopłatą do kredytu spowodowała, że te same dwupokojowe mieszkanie można było kupić, ale już za 250, czyli wtedy chodziło o to, że interweniując w ten sposób, chciano zwiększyć liczbę pokoi, które kupuje młode małżeństwo, a okazało się, że po prostu doprowadzono jedynie do zwyżki ceny tych samych dwóch pokoi na rynku i nie było żadnego pozytywnego efektu. Także podobne, można powiedzieć, zabiegi były w ciągu 30 lat jakby w różnej skali prowadzone. Warto przypomnieć, że były przecież dopłaty do 1 metra kwadratowego w zależności od miejsc, zróżnicowane w zależności od miejsca mieszkania, czy to Kraków, Gdańsk, czy Warszawa, były różne wyceny tego metra kwadratowego, ale to też tego typu polityki nie odniosły żadnego zauważalnego wpływu, jeżeli chodzi na dostępność mieszkań, bo jak mówię, dostępność mieszkań jest pochodną naszego dobrobytu, a nie faktu samego, że my chcemy mieć mieszkanie.
A czy w takim razie nie jest tak, że program, o którym mówimy, Pierwsze Mieszkanie, doprowadzi nie tylko do braku jakichś pozytywnych efektów, ale wręcz do efektów negatywnych, no bo jeżeli ceny mieszkań, jak rozumiem, jak pan przewiduje, wzrosną na skutek tego, że deweloper będzie wiedział, iż państwo dokłada do kredytu, ale to obejmuje tylko osoby do 45 roku życia, które jeszcze mieszkania nie miały. Jeżeli młode małżeństwo ma kawalerkę, a rodzą się kolejne dzieci, chce to mieszkanie zmienić na większe, to już żadnych dopłat nie będzie, a ceny mogą być wyższe.
Mogę się założyć, bo skutki takich pseudopozytywnych interwencji są z góry do przewidzenia i gdyby uczciwie oceniać skutki tej regulacji wprowadzonej do parlamentu, to z góry wiadomo byłoby, jakie będą efekty. Zresztą wystarczy znać historię, nawet nie europejskich różnych interwencji, ale wystarczy sięgnąć w historię Polski, spojrzeć, jak to się kończyły takie interwencje rządu i przewidzieć, że nie będzie to miało pozytywnego znaczenia, wręcz przeciwnie, może to być właśnie efekt przynoszący ewidentnie dla nabywcy szkodliwe skutki.
Mówił Pan o możliwości obniżenia ceny mieszkań poprzez rezygnację z wielu regulacji, które odpowiadają za znaczną część tej ceny. A czy poza tym w Pańskiej ocenie rząd dysponuje jeszcze jakimiś innymi mechanizmami albo możliwościami, które realnie, już nie mówię o obniżaniu cen mieszkań, ale po prostu będą realnie w stanie spowodować to, że Polacy będą mieć większe możliwości nabywania mieszkań?
Proszę zauważyć, jak inflacja zniszczyła możliwość uzyskiwania kredytów długoterminowych, hipotecznych. I pamiętam, jak pierwszy minister budownictwa w niekomunistycznym rządzie, pan Aleksander Paszyński, którego miałem przyjemność znać, pytany, co należy zrobić w Polsce w roku 90., aby mieszkania były bardziej dostępne, no powiedział, że podstawą jest kredyt hipoteczny, a żeby był kredyt hipoteczny, no nie może być inflacja, wtedy inflacja była i 1000%. Stąd dzisiaj, mając tak dużą inflację, za sprawą polityki proinflacyjnej, o czym warto przypomnieć, pozbawiamy też młodych obywateli szansy na kredyt hipoteczny, taki do udźwignięcia na ich miarę. Stąd z jednej strony rząd doprowadza do inflacji, a z drugiej strony dopłaca do kredytu. I jedno i drugie działanie jest szkodliwe i nie przyniesie tych efektów, które rząd chce uzyskać. Stąd te działania nie tylko się znoszą, ale jakby multiplikują swoje negatywne skutki.
Wielokrotnie zwraca Pan uwagę także w naszych programach na fundamentalne wyzwanie dla Polski, czyli niezwykle niską dzietność i de facto zanikanie polskiego narodu. Jak wiemy, program 500+ i inne tego rodzaju programy, one mogą być przyjemne dla odbiorców, ale na zwiększenie dzietności w Polsce nijak nie wpłynęły, więc ten cel nie został zrealizowany, a że są proinflacyjne, to wiemy. I jak rozumiem, teraz ta trudna sytuacja mieszkaniowa będzie jednym z kolejnych czynników, który tylko osłabi dzietność w Polsce i tym samym chyba straszliwie wręcz pogłębi nasze fundamentalne problemy, to znaczy brak rąk do pracy i zanikanie naszego narodu.
Nie zgodziłbym się z tą tezą, bo ona jest też weryfikowalna, jeżeli chodzi o doświadczenie Polski, bo proszę zauważyć, że w czasie tak zwanej Polski Ludowej jeszcze bardziej był dramatyczny brak mieszkań, a mimo to mieliśmy bardzo wysoką dzietność. Ostatni największy wyż demograficzny miał miejsce po stanie wojennym, kiedy de facto gospodarka socjalistyczna, gdzie rząd był odpowiedzialny za produkcję domów, bo przecież fabryki domów były w rękach rządu, to się całkowicie załamało, a mimo to mieliśmy właśnie cały czas ten wysoki poziom przyrostu naturalnego. Przede wszystkim zmieniły się wzorce kulturowe i jeżeli prawdą jest ten wynik badania z ostatnich dni, gdzie 60 około procent młodych kobiet wyraża przekonanie, że nie będzie chciało mieć dzieci, no to nawet budowa i rozdawanie mieszkań tego nie zmieni. W Japonii, gdzie mamy do czynienia z dramatycznie starzejącym się społeczeństwem, w roku 2018-2019 rząd nawet parom, które zadeklarują nie tyle sam fakt posiadania dzieci, ale to, że zawrą związek małżeński, daje nieodpłatnie mieszkania. A mimo to nie zmieniło to trendu w Japonii, jeżeli chodzi o jakby sam fakt zawierania w ogóle związków małżeńskich, nie mówiąc już, że te związki małżeńskie później wcale niekoniecznie chcą mieć dzieci. Stąd to już jest jeden być może z elementów brak tej dostępności, ale ona nie jest tak dramatyczna, jak sięgam pamięcią 40 i więcej lat temu, kiedy faktycznie mieszkało się z rodzicami w dwupokojowym mieszkaniu, gdzie młode małżeństwo zajmowało jeden pokój, a rodzice drugi. A mimo to dzieci mimo wszystko się w Polsce Ludowej rodziły. Oczywiście nie mówię, że to było remedium dzisiaj, żeby przywrócić takie warunki, natomiast to już jest efekt wielu już elementów i pytanie, który dzisiaj ma ten rozstrzygający czy przeważający wpływ na takie zachowanie. No, najprawdopodobniej największym szkodliwym rozwiązaniem, które widać w Europie, przyczyniło się do depopulacji, to jest państwowy system emerytalny, który gwarantuje, że można dożyć starości, bo państwo zapewni emeryturę, a nie musząc posiadać jakichkolwiek własnych dzieci, które zwykle gwarantowały tą bezpieczną i lepszą starość, a nie państwowe systemy emerytalne.
A zatem odpowiedzialność z własnej rodziny przeniesiona na państwo. Ostatnie pytanie. Jak pan ocenia wpływ imigracji z Ukrainy na kwestię dostępności mieszkań w Polsce? Z jednej strony bardzo się cieszymy, że jest w Polsce więcej rąk do pracy, ale nie można temu zaprzeczać. W końcu Ukraińcy też muszą gdzieś mieszkać. Czy ten problem, jeżeli to w ogóle jest problem, da się jakkolwiek rozwiązać?
Znaczy, co znaczy rozwiązać, bo do tej pory pracownicy z różnych państw, czy Ukrainy, czy bardziej odległych, No, wynajmowali ten najniższy kosztowo segment rynku, jeżeli chodzi o mieszkania. Natomiast napływ zupełnie innego rodzaju osób z Ukrainy spowodował, że na tym samym rynku oczywiście Polacy, jeżeli chodzi o siłę nabywczą, konkurują z obywatelami z Ukrainy, w niektórych wypadkach, którzy mają podobną siłę nabywczą, a nawet lepszą. Stąd przy ograniczonym zasobie te ceny siłą rzeczy zaczęły rosnąć, zwłaszcza w dużych aglomeracjach, bo tutaj najbardziej widać tą emigrację z obywateli z Ukrainy i żadna tutaj, jak widać, interwencja tego nie zmieni. A takie interwencje, które miały miejsce i mają miejsce w Niemczech, jak w przypadku sztywnych, ustalanych na wiele lat czynsz wynajmu mieszkań w Berlinie, no spowodowały, że Berlin przestał inwestować, czy w Berlinie przestano inwestować w nowe mieszkania na wynajem i nagle okazało się, że te, które są, już są lekko zdewastowane i sytuacja powróciła, można powiedzieć, do punktu wyjścia sprzed wielu lat. I to jest też właśnie pokazanie, jak działa regulacja rządowa i jak dobre intencje mogą się na koniec obrócić przeciwko samym zainteresowanym, czyli tym, którzy poszukują taniego mieszkania na wynajem na rynku.
A zatem konkludując, walka z inflacją i rządowe starania na rzecz jej obniżenia i, jak rozumiem, rezygnacja z różnych decyzji, które inflację tylko powiększają, to jedna droga rozwiązywania problemu, a druga deregulacja, o czym pan mówił, która mogłaby wpłynąć znacząco na spadek cen mieszkań.
Zdecydowanie, przy czym trzeba zauważyć, że no nie można walczyć z samym sobą, a rząd próbuje walczyć z samym sobą przez połowę dnia prowadząc politykę proinflacyjną, a przez drugą mówiąc, że będzie właśnie dążył do ograniczenia inflacji. No to tak się z inflacji nie da wycofać. Po prostu trzeba uczciwie przestać prowadzić politykę proinflacyjną.
Ale taką walkę można przynajmniej propagandowo zawsze sprzedać jako zwycięską, a to w roku wyborczym może być kluczowe.
Zawsze. Oczywiście.
Bardzo dziękuję za rozmowę, wszystkim Państwu bardzo dziękuję za uwagę i zachęcam raz jeszcze do tego, żeby wspierać kanał PCh24. Przygotowujemy film Umrzesz i co dalej z udziałem księdza profesora Edwarda Stańka. Wszystkie informacje na banerze na Państwa ekranach i pod tym nagraniem. Kłaniam się i z Panem Bogiem.